Koalicjanci mają tego świadomość, że z Donaldem Tuskiem to będzie tylko gnicie, no i być może za jakiś czas sam on dojrzeje, że no jednak już nie daje rady i trzeba być może postawić na Radosława Sikorskiego. Radosław Sikorski jeździł trochę po Europie i, jak rozumiem, sondował ewentualną zmianę na stanowisku premiera. Więc być może pan premier, który nie lubi takich rzeczy, uznał, że musi go mieć bliżej siebie jako wicepremiera, żeby już mu więcej nie bruździł. A być może to jest także pomysł na to, żeby uczynić z Sikorskiego taki swoisty zderzak do konfliktów z prezydentem.
No wszystko wskazuje na to z tych doniesień medialnych, informacji, które są przekazywane, że faktycznie dojdzie nowy wicepremier w postaci ministra Sikorskiego. To jest de facto dopełnienie tej zmiany strategicznej, ustawienie tej Rady Ministrów, aby zajmować się tymi głównymi obszarami.